Siemka, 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 witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, na kanale Detect Travel. Ja mam na imię Karol, jestem wciąż we Francji, w mieście Saint-Tropez
Welcome to Saint-Tropez.
i udaję się na plażę z Equinoxem, z sitem, bo to zawsze łatwiej wygrzebać z piachu. Także trzymajcie za mnie kciuki, bo z tyłu jest całkiem fajna plaża. Zobaczymy, czy coś tam w ogóle jest. Jeśli nie będzie, to właduję się do wody tak po kolana pobrodzić. Zobaczymy, co uda się znaleźć. Także trzymajcie kciuki i znajdźmy w końcu jakiś skarb. Okolice są naprawdę zacne. Jakby coś tutaj mogło być, no ale zobaczcie sami. To wszystko na razie z monetek. Jestem prawie 40 minut dobre. A to wszystko jest żelazo, nie? To nie są dobre metale. To jest wszystko żelazo. No i teraz wchodzi chociaż jeden kolczyk. No i chyba by to było na tyle z tego kopania, bo nic ciekawego tutaj na pewno już nie znajdę, a naprawdę jest bardzo przeszukana miejscówka. No i sprzęty jeżdżą czyszczące, wiecie, plażę, bo to widać. Także jeśli nic więcej się nie znajdzie, to gdzieś na trasie do zobaczenia. Teraz wiadomo, dlaczego tam nic nie ma. Sprzęcior stoi i czeka. No git, no. Ciekawe, ile tam monetek leży. To by trzeba było zajrzeć, ale wszystko oczyszczone. Dobra, jedziemy dalej, no. W sumie były 4 monetki, bo tam jeszcze jedna żelazna wpadła, ale to wszystko. Wyjeżdżamy z tej pięknej miejscowości i jedziemy dalej. Zostało mi jeszcze w baku jakieś 170 km rezerwy. O. A tutaj przy okazji zauważyłem, że jest tanie paliwo, 1,59 euro. No to to, co ja tankowałem na trasie 1,9, prawie 2 euro, to to jest bardzo dobra cena. No to trzeba było stanąć. I zrobione 2620 km, godzina 22. No i czas się ładować spać. Dotarliśmy na miejsce. Idziemy Lulu. Tak się prezentuje hotelik.
Next day.
Jesteśmy we Francji, w okolicy miejscowości. W sumie już przejechaliśmy Montpellier, w okolicy Belize. Tak tu się nazywa ta miejscowość, Agde, jakoś tak. No i gdzieś tutaj nad plażą akurat ja jestem, bo za tą bramą jest plaża. Także wczoraj dojechaliśmy, naprawdę było późno. Zresztą widzieliście, tam godzina 22. Praktycznie tylko trzeba było się zebrać. I Lulu.
No a tutaj dzisiaj godzina 7 po siódmej, pospane troszkę i lecimy ryć na plażę. Także zobaczymy, co francuska plaża nam odda. <clears throat> Wczoraj troszkę pokopane w Saint-Tropez. Tam przeszukana, przejeżdżona przez sprzęt do czyszczenia, więc no, było bardzo, bardzo cienko. Tutaj zobaczymy, może ludzie chodzą z wykrywką, może nie. Może sprzęty jeżdżą czyszczące. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki i do pierwszego sygnału. No i jest 50 eurocentów pierwsze. Trochę poleżane. Git. Za trzecim machnięciem sita wychodzi tutaj z takiej oberwanej, widzicie, plaży. Nie wiem, czy to widać. Widać na pewno. 2 euro. 2 euro. Tak, 2 euro. No git. Pięknie. Warto było tutaj przyjść, bo na razie tam była cisza w tamtą stronę. Jest kolejna monetka, ale z dołka dość głębokiego i ciężko naprawdę namierzyć taki sygnał. Zobaczcie. Jest żelazo. 5 eurocentów. Tak to teraz bije wszędzie. Złotówki, centy, funty robią dokładnie to samo. Ale jest kolejna monetka. Git. Chyba znowu będzie żelazna. Rozgrzebałem i tu jest dokładnie ten dźwięk. I co mamy? Tak jest. 5 eurocentów. Żelazne. Niestety, niestety, niestety. No. Dzisiaj trzeba nawet kopać takie sygnały, bo to inaczej człowiek chyba tych monetek nigdy nie znajdzie. Za chwilę jedynki i dwójki też będą robione w ten sposób. Miejmy nadzieję, że nie. Jest pierwsza damska biżu. Osiemnastka biła na skali. Może cienkie sreberko. Metal wygląda ok. Nie ma żadnych przebarwień. Jest, próba. Wow, jest sreberko. Jest! Uhu. No pięknie, pięknie. W sumie widzicie moje ślady stóp jak po pustyni. Żywej duszy nie widać. Sygnałów też co na lekarstwo, ale jest. Jest, srebereczko. Git z Francji. Pięknie, pięknie. To cieszy. Zawsze cieszy. Malutki damski pierścionek. Super.
Półtorej godziny z zegarkiem w ręku, pobiegane. Jakbym miał podsumować tą plażę, <coughs> duża, rozległa i fanty oczywiście rozwalone, wiecie, ale dało się coś znaleźć. Na pewno gdyby była węższa przy linii wody, byłoby to bardziej skumulowane, ale do rzeczy. Tutaj szybkie podsumowanie macie, co wyszło w tej miejscowości. Jedna łyżka, jakieś tam polmosy, kilka pierdół aluminiowych, no i zawleczki oczywiście, bo wiadomo, co to może być. 4 monetki, 3 żelazne, te żelazne są, 50 dwójeczka tam widzieliście z linii wody, no i sreberko. Surprise, surprise, praktycznie pod sam koniec. Fajnie, weszło. Także to by było chyba na tyle z francuskich plaż. My się zawijamy, ja jeszcze wam pokażę, jak dzisiaj spaliśmy. I co, trzeba zjadać śniadanie i cisnąć na cojones, na Hiszpanię. Także gdzieś tam do następnego ujęcia już w hotelu. A tak ten hotel prezentuje się z samego rana. Ja już jestem po wykopkach i cisnę coś zjeść. Tak jak mówię, pakujemy się i jedziemy dalej na Hiszpanię. Oczywiście łóżko, oczywiście. Co ja mam z tym oczywiście, kurwa. Łóżko, tu mamy coś, jakiś stolik, tam szafa, no wiadomo, klima, telewizorek. Tutaj macie łazienkę w takim standardzie. Zwykły, zwyczajny, choć fajny prysznic, taki wiecie, dwustanowiskowy. Idzie umyć sobie plecy, no. Przynajmniej. I z okna mamy widok taki, choć nie korzystaliśmy totalnie. Jest jakiś basen, ale praktycznie nikogo nie ma, bo to już generalnie w zasadzie po sezonie. No, także tak to się tutaj prezentuje. 3 gwiazdki, wiem. Dałbym, no. Dałbym. Jeszcze raz rzut i wychodzimy. No to jedziemy. Przed nami 3,55 do Espanioli. Hotel już wykupiony. Granica oficjalnie? No mówię, tam było jakieś El Paso, Al Paso, mówię, to coś by było dziwnego. Granica między Francją a...
España.
No i oficjalnie Espania. Lecimy na Szczecin.
A hotel wygląda tak. Duża, pojemna szafa. Cyk, cyk, cyk. Nawet potrójne drzwi, spoczko. Dwa podwójne łóżka, telewizor. Mamy balkonik. Jeszcze ludzie się bawią, imprezują. Z tyłu jakiś basen. Pewnie wskoczymy i zamoczymy się. Tam linia wody, całkiem niedaleko. Całkiem sympatyczna. Tu oczywiście WC osobno, także spoczko. Nie wiem, czy to widać, to chyba nie będzie widać. Nie, widać to, czy nie widać tego? Czekajcie. Nie, widać. Wanna. A jakiś tam jeden zlew. Siemandero. No i tak to się prezentuje, no. Nie ma źle. I zobaczymy, co Hiszpania z piasku odda. A i zapomniałem wam powiedzieć, bo tu jest pokój, a tu robimy tak. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Tu mamy tarasik jakiś fajny, ok. A tego nie widziałem. Stół do ping-ponga. Uuu. A tu ludzie się opalają. A tam jest basen. Uuu, tego nie widziałem. Super. Ale to nie to chciałem wam pokazać. Bo z tego poziomu tup, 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 tup. Tak, tutaj. No i tu jest parking. Na tym samym poziomie. A to jest poziom numer 6. Także fajnie, przyjemnie. Nie trzeba nigdzie daleko chodzić. Dobra, my zjeżdżamy na obiadek, na jakąś rybkę na miasto, a później chyba będą wykopki pod wieczór. Jak ktoś je, to smacznego. No. Tu macie, gdzie byliśmy, rybka wyśmienita, chyba nawet lepsza jak jedliśmy tam we Francji, choć tam była totalnie typowo z grilla. Tutaj wiadomo, w tym takim elektroniku było zrobione. Zajebiście. <laughs>
Nie zajebiście za bardzo. Aczkolwiek dobrze.
Myślę, że dostatecznie zajebiście.
Jest dobrze, nie? Ale wie pan co, mi przełącza mnie na jakąś sieć i nie mogę się do znajomej dodzwonić i nie wiem, gdzie mam do nich iść.
O kurde.
Zobaczymy, więc się znajdziemy.
Znajdziecie się.
No. <laughs> Wszystkiego dobrego, miłego grilla.
<laughs> Wzajemnie. No to El Polaco. No i super. No także zobaczcie. Rybka, dwie dyszki, tak, dwie sztuki, jakieś tam coś do picia, no i 55 euro wyszło. No, ale polecam serdecznie, naprawdę. Gdybyście byli gdzieś tutaj w pobliżu, wpadajcie. Świetna ryba.
Tam daleko jest zamek. Taki jakiś pewnie deweloperka. A tutaj godzina 5 i jeszcze trochę ludzi jest. Fajnie, fajnie. Być może będzie co pozbierać, ale to zobaczymy jakoś tam wieczorem. O, a tam jest park wodny dla dzieciaków. I dla starych też. Nie jeden stary by tam sobie poskakał, pobiegał. No super, super. Dobra, widzimy się gdzieś tam później. Pierwszy sygnał monetkowy i jest euro. Nawet czyste w miarę. A zobaczcie, jak walą fale. One praktycznie idą, zobaczcie, to jest tak jak teraz. I tutaj do góry, cyk. Zobaczcie, to są z 2 metry wysokości. Jakby ktoś tam wleciał, no trzeba umieć pływać. Ale mamy pierwszą monetkę, git. Wcześniej wyszło 10 eurocentów, a teraz funciak? Nie, euro. Jaki funciak? Jest, jest, jest. Ale głęboko. Linia tej mokrej plaży, tutaj widzicie, oddzielające dosłownie po środku ekranu w tej chwili. Cyk, tutaj są naprawdę dość głęboko zakopane. Tak muszę z 3-4 sita przerzucić, żeby dokopać się do tej monetki. Ale jest, jest moja, jedziemy dalej. Ile ludzi czeka na jakąś imprezę? Coś tam się dzieje, później tam bliżej podejdę. Jakiś festiwal tam się zaczyna. A ja tutaj dosłownie strzeliłem sygnał i mamy jakieś euraczek chyba, bo słyszałem sygnał dźwiękowy, taki wiecie, monetkowy. Jest 50. Świeża. Póki co wszystko świeże. Tam w oddali widać ten zamek, ładnie podświetlony, jestem dość daleko, ale któregoś razu tam podejdę i zobaczycie go bardziej z bliska. Tymczasem wychodzi 20, trochę starsza. Jest coś kolejnego, a tam impreza się rozkręca. Tu była puszka, kopnąłem ją, bo mi coś zadźwięczało. <clears throat> I z jednego miejsca, słuchajcie, dwa euracze wyskoczyły. Dosłownie w jednym miejscu, świeżyny. Myślałem, że kopię jedną monetkę, a tutaj dwie. Proszę bardzo. Git. Subcio. I oprócz tego jeszcze były dwie monetki. Kolejna dwudziecha i euracz. Tak, to wszystko, to wszystko. Ale nie sprawdziłem tego od razu. Przed chwilą 20 eurocentów wpadło. A zobaczcie, co teraz się dzieje.
Prawdopodobnie drony świecące. Ładna. Ładna impreza. Chyba tam podejdę bliżej. Jeśli jeszcze coś będzie, to z bliska to nagram. Taka znajda. Bum bum. Jest bum bum. Co my tu mamy? Made in oryginał. Jest jakieś sportowe autko. A zobaczcie to, co tu się dzieje. Latające drony nad tutaj tym wybrzeżem. Pogasili światła. I proszę bardzo. Latające drony. No jest. A, tam jest jakiś napis. Okej, czyli trzeba iść tam bardziej na ulicę, bo widzę, że są jakieś napisy. Tak, na pewno. Dobra, czyli tam będzie to lepiej widać. Trzeba iść dalej na wprost. I chyba się skończyło. Generalnie nie nagrywałem tego za dużo, ale ludzie już bili brawo, więc pewnie koniec. Za chwilę włączą światła i tyle będzie. Ale fajnie to wyglądało, naprawdę. Oglądałem to idąc zza pleców. Tak, it's over. No, jest koniec. No, ale fajnie to wyglądało. Nad wodą, no i w tle oczywiście tutaj tego pięknego zamku. Światła włączyli przed chwilą dosłownie. Wszystko elegancko widać. A mi wyskakuje co 10 euro stare tu z tego dołka. I wcześniej tam chyba kolejne 10 albo 20, ale nie patrzyłem dokładnie. Ale dwie monetki dość blisko siebie. Git. Ludzie już się rozchodzą, bo tu się ich tam nawaliło. O, tam. Widać, że poruszają się gdzieś tam nad wybrzeżem tą ścieżką. Pewnie do domciu, no. Co mamy tym razem? Jest jakiś euracz. 20 EU 20. Git. Szybkie podsumowanie. 6,60 wpadło. Autko pendrive. Sprzęty czekają. No i tutaj wiadomo, śmieci. Z tym, że przestałem kopać, słuchajcie, zawleczki, bo ich jest tutaj mnóstwo, no masa. Non stop, non stop praktycznie jest ten sygnał, więc się poddałem i skupiłem się praktycznie na monetach. Mimo tego, że wiadomo, no, mogę po prostu później no, nie trafić złotka, ale to zbyt dużo tego jest, żebym po prostu mógł je gdzieś tam wykopać. W każdym razie to by było chyba, moi drodzy, na tyle w tym odcinku. Prawdopodobnie jeszcze jutro z rana wpadnę na jakieś poszukiwania. Zobaczymy, jeśli będzie mi się chciało.
A na dzisiaj to już chyba wszystko, więc jeśli się podobało, zapraszam do lajkowania, subskrybowania. Jeśli nie widzieliście poprzednich wideo, zapraszam serdecznie na poprzednie. A co w przyszłych poszukiwaniach i przyszłych odcinkach, to już sami zobaczycie. Zapraszam na nie już serdecznie. No i co, trzymajcie się, pozdrawiam, no i cześć!